Cześć, z tej strony Domi, a to mój sto trzydziesty piąty dzień chyba wędrówki do Santiago de Compostela i zaczynam przepięknym wschodem słońca w Grañón. Dzisiejszy kierunek to czterdzieści kilometrów do Sanlúcar.
Pamiętacie, jak wam mówiłam, że jeśli chcecie rozśmieszyć Boga, to powiedzcie mu o swoich planach. Plan był zacny i dzień też zaczynał się naprawdę przepięknie. No i szczerze mówiąc, nie zapowiadało się na to, co miało się właśnie za chwilkę wydarzyć. Pierwsze kilometry mijały bezproblemowo. Złapałam swoją grupę na przerwie, poszłam na kawę, a później zaczęły się schody. Okazało się, że totalnie nie mogę stawać na lewą stopę. Ani w sandałach, ani w trekkingowych butach nie byłam w stanie iść, więc wleciały klapki. I tak, o kulejącej nodze pięć kilometrów do najbliższego alberga. Miałam mentalne wsparcie, więc nie było aż tak źle, chociaż powstrzymywałam się od płaczu. Po dotarciu do Tosantos poszłam pod prysznic i poszliśmy na wycieczkę pod kościół. Nie byle jaki, bo w skale. Ja już kiedyś pod nim byłam, ale niestety on jest otwierany tylko o szesnastej dla pielgrzymów nocujących właśnie w tym albergue, więc bardzo chciałam pójść i go zobaczyć. A na zakończenie dnia wspólna kolacja.
No i tak się stało, że musiałam zostać na jeden dzień przymusowego odpoczynku. Mam problem ze stopą, z odciskiem, z twardą skórą napięcie i nie mogę tego przebić do końca, więc zostaję.
Nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak ciężko było mi się pożegnać z samego rana ze wszystkimi, którzy opuszczali ten przybytek. Więc zostałam, odpoczęłam, zjadłam kolejną kolację wspaniałą i ruszyłam przed siebie do Burgos. W jeden dzień zrobiłam cały odcinek, czyli czterdzieści sześć kilometrów. Spotkałam też Hospitaleiro z Logroño, który mnie poznał i przyznał się, że chciałby mi wręczyć kompostelkę w Santiago, ale prawdopodobnie się miniemy. Muszę się wam przyznać, że tego dnia totalnie nie czułam żadnego bólu. Totalnie. Czułam się jak nowonarodzona, mogłam iść przed siebie nawet te pięćdziesiąt kilometrów, ale najbardziej wyczekiwałam spotkania ze znajomymi.
Powiem Wam, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że dotrę na mszę do katedry.
No i skumajcie, że czterdzieści sześć kilometrów zrobiłam w dziesięć godzin. Z przerwami na kawę. Zdążyłam do albergue, dostałam miejsce, zdążyłam też na mszę dla pielgrzymów, bo była to też niedzielka. I na samo zakończenie dnia czekała mnie niesamowita niespodzianka, czyli moi znajomi, moje Camino Family. Spotkałam ich właściwie wracając do albergue po kolacji.
It's gonna be alright.